Witam na kanale Take Look. Dzisiaj pokażę, jak zamontować rolety w oknach. Kupiłem rolety tak zwane bezinwazyjne, co oznacza, że ich montaż nie wymaga użycia narzędzi, wiercenia otworów czy innej ingerencji w strukturę okna. Takie rolety zamontujesz łatwo i samodzielnie w 15 minut na każdym oknie. Ta konkretna mini roleta jest w wersji z materiałem zaciemniającym o srebrnej powłoce od zewnątrz, która odbija 100% światła słonecznego i ogranicza nagrzewanie pokoju. Dodatkowo chroni przed wścibskimi spojrzeniami przechodniów lub sąsiadów. Rolety zamówiłem w internetowym sklepie. A tak wygląda roleta po rozpakowaniu z kartonowego pudełka, które dostarczył kurier. Jak widać, jest tu gotowa, zrobiona na wymiar roleta z łańcuszkiem. Na pakiet montażowy składają się dwa haki do zawieszenia na ramię skrzydła okiennego, dwa dłuższe i dwa krótsze zaczepy oraz żyłka z systemem mocującym. To jest profil nośny, który trzyma roletę na oknie na hakach. Tutaj jest belka obciążająca. W takiej pozycji wsuwam hak na listwę nośną. W przypadku trudności wystarczy odkręcić ten wkręt, zdjąć pokrywkę i wsunąć hak na prowadnicę. Na przeciwległy koniec listwy wsuwam drugi hak. Oba haki licują się z końcami listwy. Teraz wsuwam w haki zaczepy. Wkładam zaczepy 15 mm, czyli te krótsze. Przy grubszym profilu okna trzeba zastosować dłuższe zaczepy. Wsuwam je na razie tylko tyle, żeby się trzymały. Tak samo wsuwam zaczep na drugi hak. Teraz warto przywiązać żyłkę. W dolnej części jest otwór, przez który przeciągam żyłkę, robię supełek i obcinam nadmiar żyłki. Lepiej to zrobić teraz, niż później stać na drabinie przy oknie po założeniu rolety i balansować ciałem, próbując przewlec żyłkę przez ten otwór. Żyłka trzyma materiał rolety w ramie okiennej, dzięki czemu ta dokładnie przylega do szyby i nie odstaje, kiedy okno będzie uchylone. Zapobiega też ruszaniu roletą przy podmuchach wiatru.
Przygotowaną roletę z hakami i żyłką wieszam na górnej krawędzi uchylonego skrzydła okiennego. Haki zakładam tak, aby zaczepy zachodziły na uszczelkę, która jest od środka okna. Po założeniu haków, jak roleta już wisi, należy sprawdzić przy nieco rozwiniętym materiale, czy zachodzi on symetrycznie na ramę okienną. Jeśli nie, to można położenie rolety skorygować, przesuwając ją w lewo lub prawo. Po dopasowaniu rolety zamykam okno i dociskam górną część haka, niwelując luz. Tak samo robię z drugim hakiem i dopiero teraz oba haki są dopasowane do grubości przylgi ramy okiennej. Teraz przewlekam obie zwisające żyłki przez otwory w belce obciążającej. Tak jak wspomniałem wcześniej, żyłki trzymają materiał rolety przy szybie i zapobiegają ruszaniu materiałem przez wiatr i łopotaniu generującym hałas. Teraz ostatnia czynność. Zakładam na dolną część ramy dwa zaczepy. Zaciskam je tak, aby trzymały się ramy. Następnie przewlekam przez otwór zacisku żyłkę. Żyłkę wystarczy teraz pociągnąć do góry i dosyć mocno napiąć i zablokować jej napięcie tym zaciskiem. Obcinam nadmiar żyłki, zostawiając jednak kilka centymetrów do ewentualnej przyszłej regulacji, czyli żeby było za co złapać i naciągnąć jeszcze raz żyłkę. Po napięciu obu żyłek sprawdzam, czy roleta płynnie się rozwija. Trochę się zacina w dolnej części okna, co oznacza, że te dolne zaczepy są zbyt blisko siebie i muszę je rozsunąć nieco szerzej. Sprawdzam i teraz roletka rozwija się i zwija płynnie. Jest poprawnie zamontowana. Gotowe. Jak mogliście zobaczyć, montaż rolet jest prosty. Rolety są estetyczne, można dobrać ich kolor do wnętrza i co ważne, ich montaż nie wymaga niszczenia okna poprzez nawiercanie otworów czy przyklejanie. Jeśli zmienisz pomysł na aranżację okna, po prostu łatwo je w 2 minuty zdejmiesz, a okno będzie wyglądało dokładnie tak, jak przed ich montażem. Jeśli podobał Ci się ten film, zachęcam do subskrypcji naszego kanału i dawania łapek w górę. Zapraszam do komentowania i oglądania innych naszych filmów.